Success Learning. Szkolimy, pomagamy, inwestujemy.
W imieniu całego zespołu Success Learning witam serdecznie na seminarium Myśl.
Ten budynek był w budowie, a ja powiedziałem, że tutaj zrobię takie szkolenie. Więc to już było od dawna w głowie, bo tego w Rzeszowie nie ma. Przynajmniej do tej pory.
Nie ma, nie ma.
Zobaczymy, co dalej, nie?
Do niedawna Toastmasters nawet nie było.
No. Więc robimy w pewien sposób pierwszy krok. Mam nadzieję, że dobry, bo uważam, że brakuje nam w pewien sposób ludzi sukcesu pod ręką, od których naprawdę się możemy uczyć. To, co pan Podkuski fajnie ujął też, nie? Uczcie się od tych praktyków, nie? To, co w szkole brakuje, podstawowa sprawa.
Kamil jestem. Babcia mówiła, że panów na wojnie komuniści lubili.
Kamil Cebulski. Nieszablonowy przedsiębiorca, obecnie prowadzi szkołę biznesu Asbiro.
No kurczę, uczcie się od ludzi tych, którzy prowadzą biznesy, mają sukces i tak dalej. Zresztą Kamil to samo mówi.
Przegląd taki autobiograficzny o tym, jak zaczynaliśmy z fabryką biznesu wspólnie z kolegami, którzy zakładali tą firmę.
Mateusz Zych. Innowacyjny przedsiębiorca, współtwórca fabryki e-biznesu.
Masz coś w planach na najbliższą przyszłość?
Tak.
Możesz coś się zdradzić?
<laughs> Tak. Tylko tyle, że mam. To na razie mi się układa w głowie, ale tak.
Tematyka biznesowa?
W tym kierunku, co w tej chwili tak naprawdę też zrobiliśmy. Powiem tak, ogólna idea mi przyświeca. Interesuje mnie, że tak powiem, połączenie w ogóle ludzi sukcesu ogólnie pojętych z rynkiem bardzo szeroko rozumianym.
Prawda jest taka, no rynek, Polacy jako Polacy jesteśmy nauczeni do tego, że nasz rynek, te prawie 40 milionów mieszkańców, jest dosyć dużym rynkiem i dużo firm zaczyna działać, no ja sobie zrobię coś tutaj na rynku polskim i będę działał w Polsce. Bo nasz rynek jest, można powiedzieć, wystarczający, ale teraz popatrzmy sobie na rynki takie jak na przykład Łotwa. Tam ktoś, zakładając biznes, od razu myśli o tym, kurczę, nasz rynek lokalny, czy krajowy można powiedzieć, nie pozwoli mi na rozwinięcie tego biznesu, więc trzeba działać od razu globalnie. I to jest właśnie bardzo fajne, tylko u nich to jest naturalne, prawda?
Żeby ludzie, większość ludzi miała dostęp i możliwość uczenia się od tych ludzi sukcesu. Tak bardzo ogólnie rzecz ujmując. Prawda? Żeby mogli ich posłuchać, żeby mogli z nimi porozmawiać. Żeby mogli coś w swoje życie ewentualnie wdrożyć, jakąś wskazówkę, radę i tak dalej, i tak dalej.
Czy mógłbyś bliżej wyjaśnić, co to znaczy nie mam samochodu?
Bo ja nie mam nic. Nie mam nic. Mają nawet koszulę jest na firmę kupione. Więc podstawową taką zasadą biznesu w Polsce zwłaszcza jest to, że należy chronić swój majątek, tak? Podstawowa ochrona swojego majątku polega na tym, żeby nie mieć tego majątku.
Jest ogromny głód w ogóle w pewien sposób typowo praktycznych wskazówek, rad, czy jak żyć dobrze, fajnie, cieszyć się życiem, wolnością finansową i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
Wpisywało się jakieś tam kody i miało się życie nieograniczone czy coś tam. Ja kilkoma takimi kodami, może w moim odczuciu chciałbym się z Państwem podzielić. Niestety nie jest to tak proste, jak było w Quake'u, że się wpisało Enter i się miało, prawda? Troszeczkę trzeba w życiu się nagimnastykować, nagłowić i zastanowić, jak to zrealizować.
Ale jesteś bardziej ze wschodu.
O.
I ja mam taką opinię tutaj o naszych rejonach. Może się ze mną zgodzisz, może nie. Że większość ludzi jest bardziej taka konserwatywna, jak słyszą jakieś samodoskonalenie się, jakieś szkolenia, to już od razu to jest negatywnie odbierane. Bardzo negatywnie.
A, w części się zgodzę, tak. No tyle, no, pasuje mi się zgodzić. Pasuje mi się zgodzić. Ale to właśnie to jest pole do pokazania, że można dużo fajnej roboty zrobić.
Nie wystarczy tylko, wiecie.
Trzeba coś z tym swoim życiem zrobić, więc poszliśmy na szkolenie przedsiębiorczości. Stworzyliśmy jakiś tam biznesplan na tym szkoleniu. Bardzo fajne de facto szkolenie, które odbyło się na Politechnice. Dało w pewnym stopniu do myślenia, tak zainspirowało. I ja myślę, że troszeczkę może też ta prezentacja tutaj Państwa w jakimś tam stopniu zainspiruje do tego, żeby coś zrobić, zmienić, może rozpocząć. Pozwólcie jeszcze Państwo, że sobie przygotuję jakąś wodę, bo troszeczkę będę mówił, więc żeby w gardle nie zaschło.
Może nie będę za dużo o sobie mówił, podejrzewam, że gdzieś tam wyczytaliście w internecie, nie wierzcie we wszystko, co tam piszę. Aczkolwiek prawdą jest,